Dziś mocno już wyeksploatowane. Ale już wkrótce boisko do koszykówki przy trzecim ELO w Olsztynie zostanie zmodernizowane. A wszystko dzięki mieszkańcom, którzy wybrali ten projekt do realizacji w olsztyńskim budżecie obywatelskim.
Trzeba zdjąć nawierzchnię, trzeba przygotować drenaż, będą zainstalowane nowe kosze.
A to nie koniec, bo teren zostanie też oświetlony, ogrodzony i zacznie być monitorowany. Do tego powstaną chodniki, parkingi dla rowerów i stacje do ich naprawy.
Jesteśmy przeszczęśliwi.
Boisko jest jedynym tego typu obiektem w okolicy. Cieszy się więc dużym zainteresowaniem mieszkańców, nawet teraz, gdy jego stan pozostawia sporo do życzenia.
Jest to projekt, którego wartość wynosi około 900 tysięcy złotych, który też w okresie wakacji będzie wykonywany.
Remont był jednym ze zwycięskich projektów olsztyńskiego budżetu obywatelskiego. Zakończy się jesienią.
To już pewne, uczniowie szkoły podstawowej nr 3 w Olsztynie będą mieli nową salę gimnastyczną. Dotychczasowa z upływem lat uległa tak znacznemu zniszczeniu, że nie spełniała już zasad bezpieczeństwa.
Nadzór budowlany stwierdził, że już nie można tu prowadzić zajęć i dlatego została w ubiegłym roku zamknięta.
By zapewnić uczniom lekcje wychowania fizycznego, dyrekcja wykorzystała kilka dostępnych opcji. Przede wszystkim Park Kusocińskiego oraz szkolny Orlik. Zorganizowała także zajęcia w akwasferze.
Mamy jeszcze małą salę taką gimnastyczną, taką małą, maleńką salę do gimnastyki korekcyjnej, więc to wszystko, co mogliśmy, wykorzystywaliśmy.
Starania o pieniądze na remont sali gimnastycznej przyniosły efekt.
W miesiącu kwietniu zabezpieczyliśmy środki w budżecie miasta na tą kompleksową modernizację i remont. Ona będzie kosztować około 1 300 000 złotych.
W zabezpieczonej kwocie przewidziano także remont korytarza przy sali gimnastycznej, a także wykonanie uszczelnień na styku ściany zewnętrznej z daszkiem nad dodatkowym wejściem. Remont rozpocznie się w wakacje.
Szkoła podstawowa nr 2 w Olsztynie będzie miała nowy dach. Prace rozpoczną się już 26 czerwca. Dyrekcja liczy, że długo oczekiwany remont poszycia zakończy się przed nowym rokiem szkolnym.
Nie będzie przecieków, nie będzie zamykanych sal dydaktycznych, które no niestety trzeba było zamknąć z uwagi na przeciekający dach. I też już nie będziemy mieć takich tragicznych sytuacji, kiedy lecą dachówki.
Aby zapewnić bezpieczeństwo, dach naruszony zarówno zębem czasu, jak i skutkami wichury z końca 2021 roku został ogrodzony siatką zabezpieczającą. Środki na remont zostały zabezpieczone w ubiegłorocznym budżecie miasta.
W międzyczasie złożyliśmy wniosek o dofinansowanie dotacją z budżetu państwa, a więc środkami, które są środkami zewnętrznymi w wysokości 1,5 miliona złotych. Otrzymaliśmy te pieniądze w miesiącu maju. Podpisałem stosowną umowę z wojewodą w zakresie środków, które przekazało Ministerstwo Finansów w ramach rezerwy celowej budżetu państwa.
Wartość zadania wynosi ponad 3 200 000 złotych. Budynek szkoły powstał w 1927 roku. Znajduje się w gminnej ewidencji zabytków, a prace budowlane prowadzone będą pod nadzorem Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków.